12 Milasius, 43 Kręciar, 47 Krzyżak, 55 Kasio, 22 Simczak, 31 Til, 44 Piotrowski, 46 Łyczko. Poniedziałek wszystko podsumujemy. Fajnie się rozłożyła ta kolejka, bo 3 mecze w piątek, 3 mecze w sobotę, 3 mecze w niedzielę. Nie ma meczu poniedziałkowego tym razem, więc spokojnie sobie w poniedziałek porozmawiamy na czarno. Stal Rzeszów w takich swoich granatowych, ciemnych strojach. W 16 przeciwnika to jest też taka ciekawa statystyka, która mówi, jak ofensywnie gra Warczak. Teraz ładnie wbiegli w pole karne gracze gospodarzy.
Zobaczmy.
Strzał! Bąkowski jeszcze to broni! Jeszcze raz uderzenie na bramkę zablokowane. Jeszcze jedna próba Hrnciara odegrania do Demianiuka, ale nie ma gola.
Stroną znowu świetne prostopadłe zagranie do Demianiuka.
Nie ma z kim tego rozegrać. Wycofał do Majewskiego. Majewski próbował to przełożyć do lewej nogi. Jeszcze strzał! I to jest kwintesencja tych pierwszych udanych minut. Mamy bramkę Milasiusa.
Milasius. Milasius, tak, zakończony tam dobre też, wydawało się, że dobry zwód Majewskiego.
Nie na tyle skutecznie, żeby zabrać czystą piłkę. No teraz widzimy trzech znowu zawodników.
Nie, to jest lewy obrońca, zobacz, to jest czwarty, nie ma tu piątki.
No mam wrażenie, zobacz, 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 gdzie jest. Teraz kolejny strzał na bramkę i Bąkowski mądrze to strącił do bocznego. Teraz szerzej poszukanie trochę przestrzeni. Już mamy wreszcie strzał na bramkę i musiał się wykazać
Oj, nie wiem, czy tutaj nie było przewinienia.
Pruchniewski. Nie widzimy arbitra. Zdecydował. Biegnie w pole karne, mam wrażenie, że będzie jedenastka.
Chyba jeszcze się nie... Tak jest, tak.
Rzut karny.
To nam wydawało się, że to chyba dużo mniej czasu <laughs> powinna zająć ta decyzja.
I żółta kartka dla Pyrdoła. Z szerifem mistrzostwo i puchar, występy w Lidze Mistrzów. A teraz Till i broni Pruchniewski, a więc nie zamienił tego na gola, jeszcze teraz nie trafił w doskonałej sytuacji, a mógł poprawić to, co zepsuł po rzucie karnym. Till niby uderzył mocno do narożnika, ale świetnie zachował się Pruchniewski.
Dobra interwencja, bardzo dobra interwencja, tak, dynamicznie strzał.
Raz, dwa, trzy, czterech piłkarzy w linii piątego metra między zawodnikami Pogoni Siedlce. Popatrzmy, Till, no i z najwyższym trudem, ale przenosi piłkę nad poprzeczką Pruchniewski. Teraz wreszcie udało się zagrać 2-3 podania bez przyjęcia, bo już ten pressing był całkiem nieźle zakładany przez gospodarzy. Popatrzmy. Oj, to jest odepchnięcie.
Łysiak i Pruchniewski, Łysiak, Łysiak tym razem pewnie zmylony Pruchniewski. I jest 1-1 w 45 minucie, 32 sekundzie. Można powiedzieć, że wyciągnęli gracze Stali Rzeszów z tej połówki chyba maksa tym golem wyrównującym.
Na razie chyba, no już teraz odgwizdane, tak.
Tak jest, to jest koniec pierwszej części spotkania, więc 1-1 z dużym wskazaniem na gospodarzy. Tak aż jak naliczyłem, 8 piłkarzy zagrało we wszystkich spotkaniach. Wreszcie jakaś składna akcja Pogoni Siedlce.
Potrzebny tak.
Demianiuk nie przyjął dobrze piłki, ale też chyba źle mu zagrywali, ale piłkę odzyskał. Demianiuk, zewnętrzna część stopy. Gdyby nie głupie zachowanie Casio, prowadziliby do przerwy 1-0. Wychowanek jednak Internacjonalu Porto Alegre.
Och, zobaczmy, znowu silny.
Demianiuk, Demianiuk świetnie to wyłożył. Popatrzmy, Szuprytowski trafia jednak w Bąkowskiego, któremu się rzucił pod nogi.
Jest kolejna.
Jeszcze próba strzału Kręciara.
Pokonał Stal Stalowa Wola 3-0, a Wisła Płock bezbramkowo zremisowała z GKS-em Tychy.
Krótko, w drugie tempo, wycofana piłka. Teraz strzał bardzo mocny. Świetna interwencja Pruchniewskiego.
Tutaj
Teraz przechwyt Penia.
coraz sporo miejsca, Penia. Jest Warczak na wsparcie od razu.
Penia do środka, dobra wrzutka, ale nie ma gola. Świetnie. Krzysztof Danielewicz, który wszedł na murawę, spędził w Rzeszowie, ale może o tym za moment.
No i Demianiuk znowu.
Demianiuk, Demianiuk, dobre podanie, popatrzmy, będzie szansa! Świetna okazja, jeszcze powtórka uderzenia i dwa razy Bąkowski. Stal Rzeszów próbowała dośrodkować piłkę, jest szansa na rzut rożny, sędzia pokazuje, że jeszcze na ten stały fragment pozwoli?
Nie, chyba nie, chyba nie.
Nie, nie pozwolił. Koniec 1-1, a więc myślę, że więcej.